Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk. Dzisiaj przedstawię Wam bardzo ciekawe urządzenie i o tego typu urządzeniach jeszcze w naszym programie nie mówiliśmy, więc najwyższa pora. Mowa tutaj o tablecie graficznym, ale nie takim zwykłym. Standardowe tablety graficzne znane są już od dawna, szczególnie fotografom, którzy bardzo dużo pracują przy portrecie, przy edycji zdjęć. No bo wiadomo, że praca z piórkiem jest szybsza, bardziej naturalna i wydajna niż praca z myszką. I na początku tablety graficzne wyglądały tak, że po prostu podpinaliśmy urządzenie do komputera, do monitora, patrząc na monitor robiliśmy sobie retusz. Potem ktoś wpadł na bardzo dobry pomysł, żeby w sam tablet graficzny wmontować monitor. Dzięki temu już nie musieliśmy patrzeć się na ekran, ale mogliśmy patrzeć się bezpośrednio na tablet i bezpośrednio na tablecie retuszować zdjęcie, co było dużo wygodniejsze i szybsze. Ale potem ktoś wpadł na jeszcze lepszy pomysł i to mam dzisiaj przed Wami, czyli swego rodzaju hybrydę tabletu z komputerem. Skoro mieliśmy już ekran i tablet, no to czemu nie wmontować w to całe urządzenie jeszcze komputera, dzięki czemu już nie musimy podpinać to do zewnętrznego urządzenia. No i co najważniejsze, możemy sobie pracować w terenie. Jak widzicie, ja tutaj mam normalnie pełnoprawnego Windowsa dziesiątkę, nie jest to podpięte żadnym kablem do, do innego komputera. Mogę to w takiej postaci po prostu zabrać w plecak i pracować w pociągu, w samolocie, gdziekolwiek. I to jest ogromna zaleta. Urządzenie jest bardzo smukłe i dosyć lekkie, waży kilo czterysta. Generalnie podobnie jak mój MacBook Pro piętnaście, jeśli chodzi o wymiary i wagę, zmieści się bez problemu w większości plecaków. Najpierw powiemy sobie trochę o budowie i o samej specyfikacji tego urządzenia. Samo urządzenie występuje w dwóch wersjach, trzynaście i szesnaście cali, i obydwie wersje występują z różnymi specyfikacjami, no bo tak jak zwykły komputer możemy wybrać różne wielkości pamięci RAM, różne wielkości dysków, kart graficznych i procesorów. To konkretnie urządzenie, które mam tutaj, posiada procesor i siedem szóstej generacji, dysk pięćset dwanaście gigabajtów S S D, czyli już taki szybki. Posiada szesnaście gigabajtów ramu oraz zintegrowaną kartę graficzną. Jest to już taka dosyć mocarna specyfikacja, spokojnie wystarczająca do pracy nad bardziej skomplikowanymi projektami. Również można tutaj coś projektować trzy D, można pracować na wielu warstwach w Photoshopie i nie powinno być z tym żadnego problemu. Samo urządzenie posiada Windowsa dziesięć, jak już mówiłem Wam wcześniej, ale można pracować również z urządzeniami macowymi. Tylko wtedy po prostu on służy jako zewnętrzny ekran do MacBooka. Ekran w tym modelu ma rozdzielczość dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści, czyli trochę więcej niż Full H D. Proporcje to szesnaście na dziewięć. Co ważne, sam ekran pokrywa w dziewięćdziesięciu sześciu procentach paletę barw Adobe R G B, czyli o odwzorowanie barw naprawdę nie ma co tutaj się martwić. Również kiedy mamy dużo światła na zewnątrz, na tym ekranie wszystko widać, ma on wysoką jasność oraz duży kontrast i wygodnie się na nim pracuje również poza pomieszczeniem.
Sam ekran imituje też w swojej fakturze kartkę papieru i kiedy rysujemy po nim, mamy faktycznie wrażenie, jakbyśmy rysowali po papierze. To szczególnie się przyda osobom, które po prostu rysują i w tym kierunku chcą się rozwijać. Na samej obudowie z przodu znajdziemy sporo przycisków funkcyjnych. Wszystkie je możemy sobie zaprogramować, co pokażę Wam jeszcze później. Ten na środku jest również dotykowy i można kręcąc nim zmieniać pewne ustawienia. Większy model szesnastocalowy ma o dwa przyciski funkcyjne więcej, poza tym sama obudowa się nie różni w jednym i drugim modelu. Z drugiej strony z przodu znajdziemy kamerę pięć megapikseli. Jeśli ktoś chciałby sobie robić selfie takim tabletem, to jest taka możliwość. Jeśli chodzi o porty, to z jednej strony znajdziemy trzy porty U S B C, więc nie ma problemu, żeby podłączyć dysk zewnętrzny bądź monitor, co ja zresztą zaraz uczynię. Oraz mamy tutaj złącze Kensington, żeby zabezpieczyć nasze urządzenie. Z drugiej strony znajdziemy wejście na karty S D, co się na pewno fotografom przyda. Co ważne, jest to wejście w standardzie U H S dwa, czyli obsługuje te szybkie karty, e, które są teraz powiedzmy standardem na rynku. Mamy tutaj też wejście słuchawkowe, włącznik, e, przycisk jeszcze jeden funkcyjny i przyciski do zmiany głośności. Z tyłu znajdziemy tutaj specjalne złącza, które umożliwiają podłączenie specjalnych podstawek, żeby wygodnie nam się pracowało z tym tabletem, oraz zestaw kamer. Mamy tutaj zwykłą kamerę osiem megapikseli oraz specjalną kamerę dedykowaną do e, zdjęć trzy D. Jeśli mamy specjalne oprogramowanie, to możemy robić zdjęcie pewnych przedmiotów i przenosić je jakby w formie cyfrowej do komputera, ale w ten temat nie będę się zagłębiał, bo nie jestem grafikiem. Sama obudowa jest naprawdę pancerna, czuć, że jest to solidne urządzenie, metalowe i raczej nie bałbym się, że coś się z tym urządzeniem może stać, że w jakikolwiek sposób będziemy w stanie normalnie użytkując je uszkodzić. Urządzenie posiada również zwykłe dwa głośniki, więc możemy na nim na przykład oglądać filmy na YouTubie albo słuchać muzyki. Ładujemy je normalną ładowarką przypominającą ładowarkę do laptopa przez złącze U S B C. Co ważne, bateria według producenta trzyma sześć godzin. Szczególnie przyda się to właśnie w pracy w terenie. Ładuje się baterię około dwóch godzin do pełna. Jeśli chodzi jeszcze o różnicę w stosunku do większego modelu, większy model możemy kupić z ekranem o rozdzielczości cztery K oraz z, z zewnętrzną kartą graficzną od Nvidia, więc jeśli chcemy robić jeszcze bardziej zaawansowane, wymagające projekty, to powinniśmy wyposażyć się w model szesnastocalowy. Teraz ta mniej przyjemna część, tylko, czyli kilka słów o cenie. E, najsłabsze specyfikacje mm, trzynastocalowe zaczynają się od siedmiu tysięcy złotych mniej więcej, e, aż możemy dojechać do czternastu tysięcy przy szesnastocalowym najbardziej wypasionym modelu, więc ta rozpiętość jest dosyć duża. Ten model, który ja testuję, kosztuje około dziewięć tysięcy. Nie jest to tanie urządzenie, ale jeśli weźmiemy pod uwagę, że mamy bardzo dobry ekran z dobrym odwzorowaniem barw, e, profesjonalny tablet graficzny i wydajny komputer w jednym i to dosyć małym urządzeniu, no to tutaj musimy zrozumieć, że nie może to po prostu mało kosztować i tak wypasiony specjalistyczny sprzęt będzie po prostu swoje kosztował. Teraz kilka słów o penie, czyli o urządzeniu, które właśnie zastępuje nam myszkę i jest bardzo ważną częścią tego zestawu. E, te modele wyposażone są w Pro Pen dwa. E, to jest pokrowiec na niego, dosyć ciekawe wzornictwo, muszę przyznać, i Patrzcie, jak to się otwiera. Normalnie wypas. W środku znajdziemy rysik. Tutaj jeszcze w tym fajnym pokrowcu mamy dodatkowe końcówki. Jeśli chcielibyśmy sobie zmienić na przykład na bardziej miękką, to jest taka możliwość. Sam rysik wygląda w ten sposób. Ja jeszcze pokażę Wam więcej zarówno tabletu, jak i rysika na przebitkach. Na samym rysiku znajdziemy dwa przyciski funkcyjne oraz gumkę z tyłu. Ten rysik wykrywa ponad osiem tysięcy stopni nacisku oraz wychylenie, więc kiedy rysujemy nim, faktycznie mam wrażenie, jakbyśmy normalnie rysowali jakimś długopisem, mazakiem, kredką, czymkolwiek po papierze. Co ważne, nie trzeba go ładować i to jest ogromna zaleta, bo zazwyczaj w przypadku takich małych przedmiotów, które trzeba ładować, zapominamy o tym i w najbardziej potrzebnym momencie okazuje się, że są one rozładowane. Tutaj mamy temat z głowy, tego rysika w ogóle nie ładujemy. Nie widziałem, żeby rysik miał jakiekolwiek opóźnienie, nie ma tutaj też problemu z paralaksą. Dokładnie tam, gdzie przyciskamy, w tym miejscu jest wskazywany punkt na tablecie i sam tablet wykrywa dopiero nad bardzo małą przestrzenią nad nim rysik, więc możemy sobie dowolnie ruszać ręką nad tabletem, nic się nie dzieje, dopiero kiedy przyłożymy go nad sam ekran, to zobaczymy, że tablet zareaguje. Teraz podłączę to urządzenie do monitora, żebyście więcej trochę widzieli. Jak widzicie, mam już podpięty tablet do monitora, jest to monitor EIZO, z którego korzystam na co dzień. Swoją drogą, jeśli chcecie, żebyśmy zrobili jakiś materiał o monitorach EIZO, to dajcie znać w komentarzu. Razem z urządzeniem dostajemy program Wacom Desktop Center, który jest bardzo przydatny. Z jego poziomu możemy sobie zaktualizować urządzenie, jego oprogramowanie, możemy stworzyć sobie kopię zapasową ustawień i zaprogramować wszystkie guziki. Aby to zrobić, trzeba wejść tutaj w ustawienia urządzenia i kiedy wejdziemy sobie w ustawienia gestów i przycisków, pojawia się tu wtedy taki panel i za jego pomocą możemy sobie zmienić funkcję przycisków, zmienić funkcję przycisków na penie oraz wszystkie rzeczy związane z ekranem dotykowym. Co jest bardzo fajne, to że możemy przypisać różne ustawienia do różnych programów, czyli wybierając tutaj w aplikacji mogę dodać sobie na przykład Photoshop albo Lightroom albo jakiś inny program i w każdym programie po jego otwarciu automatycznie będę miał inne ustawienia przycisków. Bardzo przydatna rzecz. Nie chcę Wam tutaj pokazywać każdych możliwych ustawień, bo jest ich tutaj mnóstwo i po prostu bym Was zanudził tym filmem, ale pokażę Wam tylko tutaj tak pokrótce. Możemy sobie wybrać, jak widzicie, przyciski, dodać jakieś konkretne kliknięcie klawisza na klawiaturze, jakieś rzeczy związane z nawigacją, cofanie dalej, przesuń i tak dalej, otwieranie konkretnych aplikacji. Jest tutaj mnóstwo tych ustawień. Również kiedy wejdziemy sobie w ustawienia pierścienia dotykowego, to możemy precyzję tych ruchów sobie tutaj ustawić na szybsze bądź wolniejsze przy każdym możliwym ustawieniu. Oraz kiedy wejdziemy sobie w pena, to tu też możemy ustawić siłę nacisku, zarówno gumki, jak i standardowej końcówki oraz zaprogramować guziki, które są na penie. Tak pokrótce to tyle, ale jest tutaj tego naprawdę sporo i można długie godziny spędzić na konfigurowaniu tego tableta pod własne potrzeby. Teraz odpalimy sobie szybko Lightrooma, w którym pracuję najczęściej. Nie ukrywam, nie jestem fotografem portretowym, więc no nie spędzam jakichś godzin na retuszu. E, swoje zdjęcia obrabiam dosyć szybko, ale mam tu jakieś przykładowe zdjęcie portretowe i kilka rzeczy Wam pokażę. Mam tutaj jakieś przykładowe zdjęcie. Mogę w bardzo szybki sposób sobie je powiększyć i na przykład za pomocą pieczątki usuwać niedoskonałości skóry. Co jest fajne, to na tym pierścieniu bardzo dobrze sobie przypisać wielkość pędzla lub pieczątki, wtedy w szybki sposób możemy to sobie konfigurować. No i co jest super, to tutaj mam duży podgląd, ale tutaj przy takich bardziej precyzyjnych rzeczach dużo wygodniej mi patrzeć na sam tablet i na nim wykonywać te operacje. Oczywiście teraz robię na szybko, nie jakoś precyzyjnie, chodzi o to, żeby pokazać Wam, jak to działa. Również mogę sobie jednym przyciskiem włączyć bądź wyłączyć dotyk na ekranie, przez to drugą ręką mogę na przykład powiększać, pomniejszać, przesuwać zdjęcie, a tutaj dokonywać już korekty samym penem. Wiele osób obawia się na początku położyć rękę na tablecie, boją się, że coś wcisną przez przypadek, ale nie, tutaj spokojnie możemy kłaść rękę na tablecie, dokonywać korekt i nic tutaj nie wciśniemy przez przypadek, tablet jest do tego przystosowany. Teraz, kiedy wybiorę sobie jakiś pędzel, mogę w szybki sposób zwiększyć bądź zmniejszyć jego wielkość tym pokrętłem tutaj. No i gdzieś tam załóżmy, zmniejszymy sobie ekspozycję, żebyście widzieli, że coś się w ogóle zmienia na zdjęciu. Tak, maluję teraz po zdjęciu, jak widać oczy się robią ciemniejsze. Co jest ważne, im mocniej przycisnę na ekranie, tym ten efekt jest mocniejszy i w bardzo fajny sposób, kiedy już sobie wyczujemy pracę z tabletem, możemy sobie retuszować zdjęcia. Co jest bardzo fajne, jeśli się pomylę i teraz uznam sobie, że ok, za bardzo przesadziłem i te oczy są za ciemne, to wystarczy, że obrócę pena na drugą stronę, mam tutaj gumkę i malując w ten sam sposób po oczach po prostu usuwam ten efekt. Super sprawa, naprawdę przy retuszu mega rzecz, super to przyspieszy Waszą pracę. Jest jeden problem, e, który dotyczy po części tabletu, po części samego Lightrooma. Jak pewnie zauważyliście, jestem osobą leworęczną. E, I to jest niezbyt fajne. Co prawda można zmienić ustawienia tabletu w taki sposób, żeby tam przyciski i wszystkie te rzeczy systemowe były przerzucone na drugą stronę pod osoby leworęczne, ale niestety w samym Lightroomie nie można zmienić ustawień suwaków na drugą stronę. Więc kiedy ja w tej chwili chcę zmieniać suwaki, to widzicie, zasłaniam sobie całe zdjęcie ręką i no, na monitorze nie ma tego problemu, ale jeśli chciałbym pracować na samym tablecie, to nie będę po prostu widział efektu, bo zasłaniam sobie zdjęcie ręką. No ale to jest bardziej problem z Lightroomem, że nie ma takiej możliwości niż z samym Wacomem. Natomiast jeśli chodzi o Wacoma, to niestety z tej strony mm, są wentylatory i kiedy dłużej pracujemy, szczególnie w jakiś bardzo gorący dzień, to dmucha tutaj ciepłe powietrze i też dla osób leworęcznych jest to dosyć upierdliwe, bo cały czas grzeje nam tą rękę.
E, jeśli chodzi o wady samego tabletu, no to właśnie moim zdaniem poza ceną, która jest dosyć wysoka, ale można ją usprawiedliwić, to dużą wadą jest tutaj temperatura samego urządzenia. Kiedy pracujemy na nim dłużej, niestety on dosyć mocno się grzeje. No i po prostu trzeba robić co jakiś czas przerwy, bo jest to no, niezbyt przyjemne, kiedy trzymamy rękę na, na takiej ciepłej powierzchni. No oczywiście im bardziej wymagające zadania wykonujemy, tym ten efekt będzie mocniejszy. Kolejna rzecz, która mi się nie podoba, to to, że jest dosyć głośny. Tak samo jeśli pracujemy przy jakimś wymagającym projekcie, no to te wentylatory się uruchamiają i są dosyć mocno słyszalne. Więc to są takie dwie wady, które moim zdaniem warto by było poprawić. No i to chyba tyle, co mam do powiedzenia o, o Wacomie. Cieszę się, że miałem okazję go potestować, zobaczyć, jak pracuje się z tabletem graficznym, no bo przez to, że no jestem fotografem bardziej krajobrazowym, a nie portretowym, to, to raczej nie miałem wcześniej możliwości tak na spokojnie popracować z takim urządzeniem. I przekonałem się pod tym względem, że faktycznie jest dużo większa precyzja, dużo większa wygoda niż przy standardowej myszce. Tak już podsumowując, największa zaleta tego urządzenia to to, że widzicie, obrabiam sobie teraz zdjęcia w domu, mam duży monitor, fajnie, ale w tej chwili śpieszę się powiedzmy na samolot, odpinam urządzenie, chowam je do plecaka, idę, pracuję sobie w terenie. To jest ogromna zaleta, no i to da nam tylko takie urządzenie Mobile Studio, które jest zarówno tabletem, jak i komputerem. Widzimy się w kolejnych filmach. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i do zobaczenia. Cześć!